Halo, halo? Jest tu ktoś jeszcze? Może tutaj? A zaraz. Ktoś jest. Cześć!
Cześć! Jest niedziela popołudnie, a ja już jutro wyjeżdżam na kurs przewodnikowski. Na kurs, który przygotuje mnie do mojej próby na przewodnika. Jest to stopień w harcerstwie. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, jak ja się pakuję na moje harcerskie wyjazdy. Zapraszam! Ja zawsze biorę ze sobą termos. Najpierw po prostu w drogę, żeby mieć herbatę, a potem warto jest mieć ten termos, bo być może, że w miejscu, gdzie będziecie, na stołówce będzie można sobie wziąć herbatkę na cały dzień. Butelka na wodę też się może fajnie sprawdzić. Jeśli chodzi o jedzenie i picie, zwykle nie biorę tego dużo. Nawet jeżeli czuję się głodna między posiłkami, chociaż rzadko się to zdarza, zwykle jest tak, że jesteśmy gdzieś w sklepie i mogę się zaopatrzyć. Ale zdarza mi się brać ze sobą herbatę, taką ekspresową i cukier. Po prostu, żeby można sobie było zrobić herbatkę. A jeśli chodzi o jedzenie, suszone owoce, paluszki, typowe przegryzki. Bardzo rzadko. Z takich jeszcze dość oczywistych rzeczy to oczywiście latarka. Jeśli ktoś chce, to kompas, chociaż ja jeszcze kompasu nie użyłam na moim obozie, ale chłopaki używali, więc być może warto wziąć. To się chyba zwykle bierze na wyjazdy, ale o igle <laughs> i nitce warto pamiętać. Jeśli chodzi o rzeczy takie wartościowe, dokumenty, to znaczy legitymacja czy paszport, jeżeli jedziecie za granicę, to oczywiste. A jeśli chodzi o takie bardzo wartościowe rzeczy, telefon, aparat, warto wziąć, jeżeli macie coś, czego trochę co trudniej jest po prostu zniszczyć lub stracić, także telefon fajnie jest wziąć trochę słabszy. Wiem, że no różnie to jest, ale jednak warto o tym jednak pomyśleć. Jeśli chodzi o pieniądze, na wyjazdach harcerskich nie wydaje się dużo. Wydaje mi się, że mniej niż normalnie. To znaczy, że nie jest to Wam po prostu potrzebne, lepiej wziąć mniej i zmniejszyć ryzyko w razie czego zgubienia. Jeśli chodzi o takie stricte techniczne rzeczy, fajnie jest wziąć zapałki, to oczywiste. A jeśli planujecie na przykład samodzielnie rozpalać ognisko, weźcie korę brzozową. Jest to coś, co się idealnie nadaje na podpałkę. A karty do gry to chyba nieśmiertelny element każdego wyjazdu, a chyba najbardziej drogi, bo gra w mafię myślę, że jest bardzo spoko sposobem na to, żeby przyjemnie spędzić podróż. Rzeczą, na którą wpadłam dopiero niedawno i w sumie sprawdza się tylko wtedy, kiedy wyjazd akurat odbywa się w jakimś ośrodku, w jakimś schronisku młodzieżowym czy coś, jest to złodziejka do kontaktu. Często jest tak, że w pokojach jest masa ludzi, a jednak no kontakt jest jeden albo dwa i fajnie mieć właśnie taki rozgałęziacz, bo wtedy więcej osób może skorzystać z kontaktu, to jest spoko. Zwłaszcza, że na przykład ja chcę podładować telefon, aparat, więc no to jest wiadomo ważne.
Pakuję się zwykle w plecak, który ma 60 litrów. To, co jest w nim fajnego, to to, że ma usztywnione plecy i świetne ramiona, tak żeby podczas drogi, bo czasem jest tak, że dosyć daleko idziemy, nie sprawiało mi problemu to, że jest on ciężki. Oprócz tego, kiedy jedziemy autokarem, a tym razem będziemy tak jechać, zabieram ze sobą troszeczkę większy plecak, ponieważ będziemy jechać na tydzień i spakowanie się w 60-litrowy plecak mogłoby sprawić mi mały problem. Dlatego, ponieważ i tak, i tak muszę mieć ze sobą coś podręcznego, zabieram po prostu większy plecak, taki jak szkolny, tylko myślę, że mało osób chodzi w tym momencie w takim dużym plecaku do szkoły. Oprócz tego biorę jeszcze ze sobą małą torebkę, po to, żeby kiedy idziemy trochę krótszą wędrówkę, nie musieć zabierać właśnie tego dużego plecaka, tylko wsadzić portfel, aparat i telefon i żeby było spoko. Oczywiście to, co jest podstawą harcerskich nocy, to śpiwór. Bardzo ważne jest to, żeby zabrać dobry śpiwór ze sobą. Ja przez pierwsze moje wyjazdy zaliczyłam małą wpadkę, ponieważ okazało się, że mój śpiwór był strasznie zimny. Mi się wydawało, że śpiwory po prostu takie są, ale musiałam bardzo szybko zainwestować w śpiwór. I tutaj jest taka moja rada, że jeżeli dopiero zaczynacie na swoje wyjazdy, warto sobie poczekać na to, aż w Biedronce będą właśnie takie oto śpiworki, bo ja kupiłam mój chyba za 60 zł, a jest naprawdę spoko. Polecam. Także kocyk. Kocyk w sumie, no czasem dospany, a czasem po prostu po to, żeby w nim posiedzieć, ale to jest taki maleńki kocyk, który kupiłam za 10 zł w Ikei i jest niezawodny. No i oczywiście do tego, żeby spać sobie w porządku w tym śpiworku i żeby było mi mięciutko, zabieram podusię. Podusia się przydaje też w drodze, ale to chyba na każdy wyjazd, więc podusia jak najbardziej tak. Nie na każdym wyjeździe, ale jednak zdarza się, że jest potrzebna. Jest to oczywiście menażka. Moja menażka jest kupiona w Decathlonie. Nie pamiętam już, ile kosztowała, ale na pewno nie były to jakieś niesamowite pieniądze. A fajne jest w niej to, że jest po prostu wielofunkcyjna. Kiedy ją otworzymy, tak ja to oczywiście zrobię, mamy w środku kilka rzeczy. Mamy uchwyt do tego, żeby z pokrywki zrobić patelnię, powiedzmy, kubeczek i sztućce. Chociaż mimo wszystko te sztućce są plastikowe i takie słabe, więc lepiej wziąć jeszcze zwykłe. Jeśli chodzi o kwestię kosmetyków, jest to dosyć indywidualna sprawa. Ja na przykład biorę ich troszeczkę mniej, jeśli chodzi o takie kosmetyki typu upiększające, bo to wiadomo, obóz harcerski nie polega na tym. Ale jeśli chodzi o takie kosmetyki typu płyn do mycia, to myślę, że zużyjecie go 2 razy <laughs> więcej niż na zwykłym obozie, więc warto się zaopatrzyć w porządną butelkę. Oczywiście wiadomo, jeżeli jedziecie w wakacje lub w lato, to płyn od komarów, od słońca, to wszystko tak jak w normalnym rytmie. Film odnośnie obozu, takiego letniego, jeszcze na pewno się pojawi, bo myślę, że to jest nieco bardziej skomplikowany niż taki obóz, na który ja teraz jadę. Ale takie najważniejsze rzeczy.
Zawsze warto wziąć ze sobą zeszyt i coś do pisania, bądź jakikolwiek notatnik. Nawet jeżeli nie macie zwyczaju pisania pamiętnika lub czegoś takiego, to ja bardzo często chcę na obozie sobie coś zapisać, jakieś wspomnienie, czy po prostu coś zanotować. To zawsze lepiej mieć. Wiadomo, jakieś kartki czy coś, no pewnie jeżeli będą potrzebne, to po prostu je dostaniecie, ale fajnie jest mieć coś, gdzie możecie zapisać jakieś własne refleksje. Ja zawsze ze sobą biorę również książkę. Może się wydawać to dziwne i nasuwać wrażenie, że może obóz jest nudny, czy jakiś tam wyjazd. Raczej nie, ale obóz harcerski ma to do siebie, że bardzo dużo czasu spędza się wspólnie. I są takie momenty, kiedy chcę po prostu sobie posiedzieć sama i wtedy dobra książka jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Bardzo ważna rzecz, o której bardzo sporo osób zapomina. Weźcie rzeczy, które możecie zniszczyć. Typowo jest gra, gdzie musicie się tarzać po lesie, więc warto wziąć coś, czego nie będzie Wam szkoda. Jadę w zimę, więc teoretycznie nie powinno mi być to potrzebne, ale jednak mój płaszcz przeciwdeszczowy w postaci panny migotki zawsze ze sobą zabieram i jest to 100 razy fajniejsze niż jakakolwiek parasolka czy taka zwykła kurtka przeciwdeszczowa. Po prostu warto jest to mieć. Nawet jeśli śpiwór jest bardzo ciepły i myślicie, że jesteście przygotowani bardzo dobrze na biwak, warto jest wziąć bardzo ciepłe ubrania do spania. Ja zwykle biorę po prostu dresy i jakąś koszulkę, a na to mogę założyć zawsze bluzę, dlatego że wiadomo, pod namiotem nigdy nie wiadomo, czy będzie nam ciepło, czy zimno. I jeszcze ważne, grube skarpety. Ja nie wyobrażam sobie spania w jakichś cieniutkich skarpetkach, to jest ważne, no. No i to, co polecam Wam wszystkim wziąć bezapelacyjnie. Rzecz, bez której Wasz wyjazd harcerski się nie obejdzie. Pamiętajcie, weźcie ze sobą wspaniały humor i wielkie pudełeczko na dobre wspomnienia. Na razie!